Grzegorz Kochański, kłaniam się i pozdrawiam. Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną, z nami, z Radiem Starogard. W każdy piątek premierowo możecie liczyć na audycję Porozmawiajmy o Starogardzie. I dziś są goście, których dawno u nas nie było. EwaTreder, specjalista medycyny rodzinnej, Dagmara Wróblewska, prezes Fundacji Kociewiacy dla Hospicjum i Cezary Sławuszewski, dyrektor Centrum Rehabilitacyjno-Leczniczego Medfarma w Nowej Wsi Rzecznej. Grzegorz Kochański, zostańcie razem z nami. Dziś będziemy mówili o opiece paliatywnej i o hospicjum, bo to przecież też życie. Witamy w Radiu Starogard, audycja Porozmawiajmy o Starogardzie. Dziś zaprosiliśmy wyjątkowych gości, którzy mają dużo empatii, dużo dobroci i pomagają innym, bez wątpienia. Dla pacjenta jest zawsze lepiej, gdy może zostać w domu, wśród bliskich, ale bywa tak, że w terminalnych stadiach pacjenci wymagają całodobowej opieki medycznej. Rodzina nie zawsze może jej sprostać. Rodziny chorych nie radzą sobie z tym, bo przecież same potrzebują pomocy. W takich sytuacjach na ratunek przychodzi właśnie hospicjum domowe lub stacjonarne. Czym jest opieka paliatywno-hospicyjna? Czym jest hospicjum domowe? A jaka jest różnica, jeśli chodzi o hospicjum stacjonarne? Pani EwaTreder.
Opieka paliatywno-hospicyjna to tak naprawdę równa się jakość życia, bo w sumie o to w tym najbardziej chodzi. Chodzi o jak najlepszą jakość życia pacjentów, ale też ich rodzin. I my zajmujemy się nie tylko łagodzeniem objawów typu ból, wymioty, nudności, duszność, ale również bierzemy pod uwagę strefę socjalną, strefę psychologiczną, ale też strefę duchową. To tak najbardziej w skrócie, jeśli chodzi o definicję opieki paliatywno-hospicyjnej.
Jak działa ta opieka w naszym mieście?
Domowa opieka paliatywno-hospicyjna tak naprawdę działa już od ponad 22 lat. Powstała przy przychodni w Starogardzie przy ulicy Hallera. Tam zaczęły się początki naszej działalności. Od ponad 6 lat z kolei działa hospicjum stacjonarne w Centrum Rehabilitacyjno-Leczniczym Medfarma. Od zeszłego roku mamy również jakby drugą jednostkę domowej opieki paliatywno-hospicyjnej i mamy jeszcze poradnię paliatywną. Także pacjenci ciężko chorzy, przewlekle chorzy mają tak naprawdę wybór. Mają wybór, jeżeli chodzi o poradnię paliatywną, mają wybór, jeżeli chodzi o domową opiekę paliatywną, a kiedy faktycznie jest potrzeba całodobowej opieki medycznej i też pomocy dla rodzin chorych, bo oni też chorują, no to wtedy mamy do dyspozycji hospicjum stacjonarne.
Jak wy to wszystko ogarniacie holistycznie, bo mamy tutaj różne odnogi tej opieki. Ilu mamy tych podopiecznych, pacjentów, jak możemy ich nazwać?
Czy Jeżeli chodzi o ogarnianie tego, no to jeżeli coś się lubi i ma się zespół ludzi, takich na przykład jak Dagmara czy dyrektor, to to wszystko jest do ogarnięcia. Logistycznie też da się to wszystko załatwić. Kwestia bardzo dobrej współpracy, tak? Jeżeli chodzi o hospicja domowe, no to najstarsze hospicjum domowe ma pod opieką około 40 chorych, hospicjum domowe przy Medfarmie około 15. Na oddziale w tej chwili mamy prawie 12 chorych. W poradni też właściwie co miesiąc kilkunastu chorych się przewija. I to jest tak, że czasami pacjenci jakby z jednej jednostki mogą przechodzić do drugiej, tak? Kiedy nie ma miejsca na przykład w hospicjum domowym, mogą przyjść do poradni, uzyskać pomoc. Jeżeli widać, że opieka domowa to jest zbyt mało albo trzeba takiej rodzinie pomóc, to przyjmujemy takich chorych na oddział.
Pani Ewo, jacy są ci pacjenci? Czy oni są wymagający, czy oni po prostu cieszą się z każdego dnia, czy z tego, że ktoś im poświęca uwagę?
Pacjenci są różni. Oni faktycznie cieszą się z każdego dnia, ale też cieszą się, że nie są na przykład zostawieni sami sobie. To było bardzo dobrze widać w czasie COVID-u, kiedy hospicjum domowe i personel hospicjum był jedynymi, którzy tych chorych odwiedzali. Oni czuli jakąś taką pomoc medyczną. Często jest tak, że onkolodzy już nie mają nic do zaproponowania chorym. Kiedy my wkraczamy i leczymy tylko objawy pacjentów, bo trzeba powiedzieć sobie, że nie leczymy samej choroby, to faktycznie oni czują się, tak mam wrażenie, takie zaopiekowani. Natomiast tak jak mówiłam, hospicjum to nie jest tylko leczenie objawów, tak? My musimy czasami wspomóc socjalnie pewne rodziny, musimy zadbać też o ich psychikę, kiedy mamy do dyspozycji psychologów. No ale też musimy zająć się sferą duchową i trzeba sobie powiedzieć, że sfera duchowa to nie jest tylko religijność, to jakby w to wchodzi, ale też są problemy egzystencjalne tych pacjentów, z którymi też trzeba porozmawiać, bo lekarz zajmuje się, mówię, nie tylko leczeniem objawów, ale też rozmową. Czasami wypicie tej kawy w domu chorego jest zdecydowanie ważniejsze niż zapisanie recepty.
Piękne słowa. Kto finansuje to przedsięwzięcie? Kto utrzymuje działalność hospicyjną?
Akurat te jednostki, o których mówimy, finansowane są ze środków Narodowego Funduszu Zdrowia, no ale to jest zdecydowanie za mało, dlatego dzięki za istnienie fundacji, która również wspiera tutaj nas chociażby pod względem zaopatrzenia w różne sprzęty medyczne, w różne przyjemności dla tych chorych. Ale generalnie są to jednostki finansowane przez Narodowy Fundusz Zdrowia.
I o tej fundacji powiemy za moment. Uprzejmie dziękuję. Nie odchodźcie daleko, wracamy za chwilę.
Witamy ponownie. Audycja Porozmawiajmy o Starogardzie. Realizujemy ją wspólnie z Urzędem Miasta. Premiera w każdy piątek, powtórki w ciągu weekendu, a w nowym tygodniu pojawiamy się na kanale YouTube Starogard Gdański. Teraz jest moja dobra przyjaciółka, znajoma Dagmara Wróblewska, która w jakiś sposób bardzo mnie zyskała. Wiesz dlaczego?
Podejrzewam.
A, dobrze. Nie będziemy tutaj się uzewnętrzniać na antenie. Chcielibyśmy, abyś przypomniała nam, kiedy powstała Fundacja Kociewiacy dla Hospicjum.
Fundacja powstała niecałe 5 lat temu, już po tym jak powstało hospicjum stacjonarne. Wcześniej działała nieformalna grupa powołana przy prezydencie, ale jak już zaczęliśmy działać jako hospicjum stacjonarne, to żeby zapewnić opiekę pacjentom i wsparcie pacjentom, została powołana fundacja przez Medfarmę.
Dlaczego działania hospicjum są takie ważne?
Ponieważ opieka hospicyjna to nie jest tylko opieka nad samym pacjentem i to nie jest tylko sfera, tak jak już wspomina doktor Treder, medyczna. Wchodzi też duchowość, wchodzą problemy socjalne, problemy psychologiczne i to jest tak naprawdę opieka nie nad samym pacjentem, a nad całą rodziną. A żebyśmy mogli taką opiekę sprawować w pełni, kompleksowo dla całej rodziny, jest potrzebna fundacja, która może wspierać.
Jakie działania podejmujecie w naszym mieście na rzecz utrzymania w Starogardzie hospicjum?
Przede wszystkim zapewniamy wsparcie pacjentom poprzez wsparcie psychologiczne. W tej chwili jest to głównie wsparcie indywidualne poprzez wypożyczalnię sprzętu medycznego. Bardzo dużo pacjentów potrzebuje zaopatrzenia w koncentratory tlenu czy specjalistyczne łóżka, ssaki i inny drobny sprzęt rehabilitacyjny. Prowadzimy również akcje, podczas których informujemy o tym, jak działa hospicjum, dla kogo jest przeznaczone, jak można korzystać z takiej opieki w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia. Prowadzimy akcje charytatywne, tak aby pokazać naszej społeczności, że hospicjum to też życie i zachęcić do współpracy. Mamy grupę wolontariuszy, którzy wspierają naszych pacjentów. No i ważnym elementem w tym, co też robimy, to dbamy o edukację naszych pracowników i od 4 lat organizujemy Kociewską Konferencję Opieki Paliatywnej i Hospicyjnej, dzięki której Starogard już, myślę, zaznaczył się na mapie w zakresie tej tematyki.
Kolorowe łąki i narcyzowanie miasta. To temat taki bliski mojej osobie, <laughs> jeśli chodzi o narcyzm, bo ktoś mi ostatnio tak powiedział. To rozumiem, akcja będzie pojawiać się chyba wiosną.
Ta akcja ma tak jakby dwa etapy. Pierwszym etapem są kolorowe łąki dla hospicjum i jest to czas mniej więcej od połowy marca do połowy maja, w którym W mieście, ale nie tylko w mieście, ale na terenie całego powiatu są podejmowane różnego rodzaju akcje charytatywne, pikniki, zbiórki, przedstawienia, w które się angażują szkoły, gminy, sołtysi i w tym czasie zbieramy środki dla hospicjum, między innymi poprzez sprzedaż cegiełek w postaci kwiatów.
O Boże, to przecież nie tylko ten aspekt pomocy. Są pomysłowe akcje odnośnie, nie wiem, zbierania kasztanów, malowania obrazów. Co jeszcze się pojawiało?
Oj, dużo takich akcji było. Organizujemy bale charytatywne, już teraz też cyklicznie organizujemy turniej tenisa. Kasztanobranie organizowaliśmy w zeszłym roku po raz drugi i gdzie zebraliśmy ponad 12 ton kasztanów, dzięki czemu mogliśmy zakupić 3 łóżka do wypożyczalni sprzętu medycznego dla naszych pacjentów.
I przypomnij, gdzie trafiły te kasztany? Na pewno nie na grill.
<laughs> Nie, nie, kasztany trafiają do firmy farmaceutycznej, która przekazuje nam później środki w formie darowizny.
Wiem, że nas słuchacie. Pozdrawiamy wszystkich pracowników, współpracowników hospicjum i tego stacjonarnego, i mobilnego, i domowego, i pacjentów. Tu stawiamy kropkę i wracamy za moment. Porozmawiajmy o Starogardzie, wracamy ponownie. Jeżeli przegapiliście audycję, to powtórzymy ją w weekend i pojawimy się też w necie. Inicjatywę o budowie hospicjum podjął prezydent miasta Janusz Stankowiak, bo dziś rozmawiamy właśnie o opiece hospicyjnej i paliatywnej. Było to w 2017 roku. Powstała nawet 12-osobowa grupa inicjatywna. W końcówce kwietnia 2018 odbył się pierwszy kociewski piknik dla hospicjum w miejscu planowanego starogardzkiego hospicjum w Nowej Wsi Rzecznej. To wszystko na bazie działającego w Centrum Rehabilitacyjno-Leczniczego Medfarma, oddziału medycyny paliatywnej. Wówczas podpisano listy intencyjne. W trakcie pikniku uczestnicy symbolicznymi papierowymi kwiatami wyznaczali też fundamenty przyszłego hospicjum. Co było potem i co się wydarzyło w ciągu tych 5 lat, opowie nam pan Cezary Sławuszewski.
W ciągu 5 lat planowaliśmy wygląd naszego hospicjum, rozwijaliśmy współpracę z panią doktor Treder, z fundacją, bo to był czas, kiedy te wszystkie działania się ukonstytuowały. I jest teraz 2024 rok, przeszliśmy COVID, przeszliśmy, albo nie bez znaczenia na nas miała wpływ również wojna na Ukrainie i zawirowania związane z polityką zagraniczną. Wszyscy z wyczekiwaniem czekali, aż uda się wbić tą łopatę pod hospicjum. No i odnosimy takie wrażenie, wręcz jesteśmy pewni, że to się niebawem w końcu wydarzy.
A tak z ciekawości spytam, czy często musieliście W cudzysłowie naginać prawo, bo wiadomo, że niektóre bezprawne akty wydawane przez rząd, oczywiście w celu zapobieżenia rozprzestrzenianiu się wirusa, no jednak ucinały ręce, ucinały nogi możliwości. Jak to wyglądało w tym czasie?
My nie łamaliśmy w żaden sposób prawa oczywiście. Naginaliśmy, to też jest złe słowo. Staraliśmy się wypełniać wszystkie zadania i polecenia i zasady, w jakich musiały funkcjonować podmioty lecznicze. Natomiast no, tak jak każdy z nas wie i czuje po sobie, że obostrzenia czasem były tak duże, że w imię dobra pacjenta czasem faktycznie musieliśmy mimo wszystko przedłożyć to dobro nawet wobec dobra własnego, więc dzięki wspaniałej postawie naszej kadry udawało się pomagać pacjentom, bo gdybyśmy zastosowali się restrykcyjnie do wszelkich zasad, no to ci pacjenci po prostu byliby bez opieki.
Z iloma łóżkami zaczynaliście na początku, ile mamy ich teraz, a jaki jest ewentualnie tutaj cel na horyzoncie?
Zakontraktowaliśmy tak naprawdę 8 łóżek. Wynikało to z po prostu ograniczeń lokalowych. Więcej nie byliśmy w stanie. O taki kontrakt wystąpiliśmy do Narodowego Funduszu Zdrowia i taki się udało zdobyć. Faktycznie przeznaczamy na realizację tego kontraktu 10 łóżek, a czasem i 12, po prostu współdzieląc je z innymi łóżkami, które znajdują się w centrum. Potrzeby są tak ogromne i czasem nie potrafimy też odmówić pacjentom, w związku z tym ta liczba łóżek jest, no, można powiedzieć, od 8 do 12 w tej chwili, na której realizujemy ten kontrakt. Natomiast w planach po rozbudowie naszego centrum o tak zwane trzecie skrzydło planujemy oddać do użytku 18 łóżek.
Narodowy Fundusz Zdrowia czasami nie jest łatwy we współpracy. Słyszałem, że jakiś gabinet fizjoterapeutyczny nie dostał pozwolenia na realizowanie masaży w ramach NFZ, bo na przykład w toalecie brakowało rączki dla osoby niepełnosprawnej.
Ja i Medpharma, myślę, mamy bardzo dobre relacje z Narodowym Funduszem Zdrowia. Dobrze nam się współpracuje. Zasady tak zwane kontraktowania, czyli podjęcia współpracy z płatnikiem, jakim jest NFZ, no są stricte określone. One są z góry zaznaczone. To znaczy, jeśli ktoś chce realizować świadczenia w ramach Narodowego Funduszu Zdrowia, musi spełniać odpowiednie kryteria. Zabezpiecza to również pacjentów, że ktoś, kto nie ma czy uprawnień, czy warunków do tego, żeby świadczyć dobrej jakości świadczenia, po prostu nie dostanie tej umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Te zasady są ogólnie jasne dla wszystkich, w związku z tym no myślę, że to jest taki szum medialny, który się czasem pojawia w mediach. No nie zawsze z drugiej strony wygląda tak samo.
Czyli rozumiem, że reprezentując tak rozpoznawalną i typowo medyczną firmę jest też łatwiej.
Na pewno dobra renoma, bo chcę wierzyć w to, że taką ma Medpharma, bardzo pomaga. Narodowy Fundusz Zdrowia jest dla nas partnerem, który pozwala nam leczyć pacjentów. Dzięki takim osobom jak dr Treder, która chce podjąć trud leczenia pacjentów onkologicznych, bez Narodowego Funduszu Zdrowia, myślę, nie byłoby to realne, bo w tym wszystkim to partnerstwo jest konieczne. My mamy swoje cele, mamy swoje marzenia i naszym celem jest pomaganie ludziom tak naprawdę. I tutaj dzięki Narodowemu Funduszowi Zdrowia, dzięki pani lekarzom, kadrze medycznej, ale i takim instytucjom, jaką jest fundacja, jesteśmy w stanie w pełni zająć się pacjentem. Należy podkreślić, że Medpharma jest firmą, która właściwie ma wszelkie zakresy medyczne, no poza takimi ciężkimi hospitalizacjami, czyli usługami szpitalnymi w swojej ofercie. No i te świadczenia kompleksowo po prostu świadczymy. Oddział hospicyjny to była biała plama na terenie województwa pomorskiego w Starogardzie Gdańskim. Zauważyliśmy to zupełnie na podstawie, nie powiem chłodnych analiz, ale dokumentów, które były dostępne w tym czasie, z których prosto wynikało, że Starogard nie ma hospicjum stacjonarnego. W związku z tym postanowiliśmy, że uzupełnimy tą lukę. No ale tak jak powiem, bez wsparcia, tak jak powiedziałem, bez wsparcia pani doktor, bez wsparcia też miasta i okolicznych gmin, pewnie by się to nie udało. Oni razem z nami występowali o ten kontrakt albo pisali listy, które nas wsparły w tym, żeby ten kontrakt uzyskać w tym miejscu.
Bardzo dziękuję. Jesteśmy na finiszu programu Porozmawiajmy o Starogardzie. Jeżeli go przegapicie, to powtórzymy, nie ma sprawy. Co trzeba zrobić, aby wesprzeć hospicjum? Dagmara na pewno to wie.
Oczywiście. No, można wesprzeć hospicjum na wiele sposobów. Najprostszą formą jest przekazanie darowizny. Można bezpośrednio na numer konta lub przez portal Się Pomaga. Wszystkie informacje znajdują się na naszej stronie www.kociewiacydlahospicjum.pl. Można również utworzyć zbiórkę na Facebooku. Można przyjść do nas z propozycją akcji charytatywnej i zrobić samemu zbiórkę publiczną, ale nie tylko zbieramy pieniądze. Często jest tak, że nasze rodziny naszych pacjentów są biedne, więc uruchamiamy też wtedy zbiórki rzeczowe, gdzie zbieramy środki pierwszej potrzeby. No i oczywiście zapraszamy do stworzenia z nami wolontariatu dla pacjentów. Między innymi w tym roku nasza wolontariuszka Została nagrodzona nagrodą wolontariusza roku w Starogardzie Gdańskim i już niejednokrotnie też zapraszała do tego, żeby przyjść do nas do hospicjum, posiedzieć z pacjentami, przygotować dla nich jakieś wydarzenia, bo hospicjum to też życie.
A powiedz mi, jak ty znajdujesz na to wszystko czas? Ile miesięcy ma twój najmłodszy synek?
4 miesiące.
No właśnie, jesteś czynna aktywnie zawodowo, pracujesz, czy masz aktualnie macierzyński urlop?
Odpoczywam.
Ale pewnie myślisz cały czas o fundacji i nie tylko.
Odpoczywam, ale telefony w sprawie pomocy to nie jest coś, co jest od 8 do 16, pojawiają się zawsze, no i nigdy nikogo nie zostawiamy bez pomocy. Jeżeli sama akurat nie mam takiej możliwości, to przekazuję dalej koleżankom.
Pani Ewo, chciałbym spytać, jakie produkty są najbardziej potrzebne dla funkcjonowania hospicjum?
Wydaje mi się, że tak słowo produkt niekoniecznie pasuje do definicji opieki paliatywnej i hospicjum, bo najbardziej potrzebny nam w opiece paliatywnej jest człowiek. Człowiek, który jest gotowy poświęcić się dla drugiego człowieka, empatyczny. Ale oczywiście, żeby ten człowiek mógł pomóc drugiemu, potrzebuje różnych rzeczy. Więc faktycznie największa potrzeba to sprzęty, materace, koncentratory tlenu, te, które lubią się psuć albo i niestety pacjenci czasami nam popsują, one są potrzebne właściwie każdego dnia. Ale tak jak Dagmara mówiła, my też potrzebujemy takich rzeczy materialnych. Czasami są to ubrania dla pacjentów, czasami to są odżywki, czasami jest to jedzenie, owoce, czasami są przekąski. Nasi terapeuci zajęciowi, którzy robią ogromną robotę dla chorych, oni też potrzebują takich rzeczy typu mąka, olej i tak dalej. Wczoraj na przykład piekły dziewczyny z pacjentami gofry. Też dostaliśmy ostatnio sprzęt typu gofrownica, frytkownica. No ja nie wiem, jak to będzie z tymi frytkami na oddziale, co się potem będzie działo, ale to są takie rzeczy na co dzień potrzebne. Tylko mówię, żeby to wszystko mogło zaistnieć, potrzebny jest człowiek. Czyli na przykład wolontariusze, rehabilitanci, fizjoterapeuci, terapeuci, a nie tylko lekarze czy pielęgniarki.
A czy takie osoby, które są pod waszą opieką, nie potrzebują na przykład kontaktu ze zwierzętami? Była akcja chyba z alpakami. Czy można przyjść, pomóc, porozmawiać?
Była, była.
Wiem, że to są osoby chore i wchodząc z zewnątrz trzeba być zdrowym, poddać się pewnie jakimś restrykcjom, ale pewnie szukacie też wolontariuszy.
No i ja tak szczerze mówiąc na te zwierzaki to przymykam oko, bo ja kocham zwierzęta i kiedyś dostałam telefon od Dagmary, czy alpaki mogą wejść na oddział. Ja mówię, ale jak one wejdą? No po schodach wejdą. Ja mówię, no jak dadzą radę, to niech wejdą. I powiem szczerze, dla pacjentów to była tak olbrzymia radość. Ja miałam wrażenie, że po prostu im wszystko mija, tak? W związku z tym, organizując w tym roku, w zeszłym roku właściwie konferencję, poprosiłam o zorganizowanie warsztatów z tak zwanej alpakoterapii, terapii leczenia bólu. Sprawdza się świetnie. Zresztą były u nas też psy, tak? Policjanci byli z psem. No, Marzy mi się, powiem tak po cichu, nie wiem, czy Dagmara i Cezary jeszcze o tym wiedzą, wprowadzenie kota na oddział.
O, ja jestem za. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Kolejny fajny program za nami. Mam nadzieję, że nasi rozmówcy też są bardzo zadowoleni. Grzegorz Kochański, kłaniam się nisko i pozdrawiam. Dziś byli z nami EwaTreder, specjalista medycyny rodzinnej,
Bardzo dziękuję wszystkim za rozmowę. Życzę miłego dnia i miłego weekendu.
Dagmara Wróblewska, prezes Fundacji Kociewiacy dla Hospicjum
Serdecznie dziękuję za rozmowę. Cieszę się, że mogliśmy porozmawiać o tak ważnym temacie.
oraz Cezary Sławuszewski, dyrektor Centrum Rehabilitacyjno-Leczniczego w Nowej Wsi Rzecznej Medpharma.
Serdecznie dziękuję za spędzony razem czas. Pozdrawiam serdecznie.
Wielkie dzięki, do usłyszenia za tydzień.